No i my tutaj przyjechaliśmy do wujka Staszka, do strażaka, do remizy. Patryś już się nie mógł doczekać, kiedy będzie robił iu iu.
Patryczku, my musimy pozwijać te węże, tam się suszą. No, później się pobawimy.
Chcesz usiąść, no ale musisz wujkowi najpierw pomóc posprzątać.
No. No to to wejdź, no.
No. Co ty robisz, strażaku?
A teraz zmień na dwójkę, tu.
Ja nie chcę.
I tu Patryczek przy takim wielkim wozie strażackim zwiedza remizę.
No.
I tu jesteśmy w Ochotniczej Straży Pożarnej w Bieżanowie. Tu jest wujek Staszek. Tam Patryś kręci. Zwija węża, tak? Wow, super.
Trzy, cztery.
Jej!
No i teraz trzeba podłączyć jeden do rozdzielacza. Koniec. Chodź teraz, chodź teraz, chodź pod...
Mm.
No chodź podłączyć, no czekaj, najpierw rozdzielacz się podłącza.
No. No, zanieś to.
Do lewego.
Tu pracuje Patryś ze strażakami.
No.
I tu Patryś strażak. Proszę, idziesz na akcję?
No, to chodź, idziemy tam, musisz, jedziemy chyba szybko do, biec do auta, bo włączyła się syrena.
No.
Aha.
Tu na łódce Patryś jest teraz, tak? No proszę. No i tu Patryś z wujkiem. Pomachaj, Patryniu.
No pomachaj.
Zrób papa. Dziękujemy. I my teraz u babci. Patryś tu je zupkę i ogląda Pat i Mat. Lubisz Pata i Mata?
I co to jest jeszcze?
Ciasto robią. No i od babci idziemy do domku, bo będziemy mieć gości. Przyjedzie do nas Leonek, może Oliwka, zobaczymy, tak?
Proszę bardzo, mamy gości. Patryś okulary dostał. Do pływania chyba, tak?
No.
No. Jest Angelika, jest Oliwia, jest Łukasz.
A Oliwka ma kolczyki. Pokaż, jakie masz kolczyki.
O.
Różowe. Jaka ty jesteś dzielna.
Bolało?
Płakałaś? Płakałaś? Nic? A jak było kuj kuj?
No.
Jak pani zrobiła kuj kuj? Tak psek? No.
I tutaj proszę, jeszcze jaki samochód Patryś dostanie.
No,
O, a w tym samochodzie będą jeszcze inne samochody.
zygzakami. O, super.
O. Proszę, dzisiaj szczęśliwy jego dzień.
Od ciebie ja dopiero też weszłam. Bo tak dzisiaj wszystko na te, na spontana.
Proszę, do jego kolekcji samochodowej.
Patrz, co jeszcze mam dla ciebie.
Proszę podać.
O, proszę. <laughs> I Patryś. O, i w środku samochodziki.
Zobacz, ile masz zygzaku. Ojeju.
O, niebieski zygzak.
No, a tu zobacz.
Dziękuję.
<laughs> A tu masz tego zepsutego.
Wow.
Widziałeś?
Oj.
Popatrz, tego zepsutego.
Super.
Podoba ci się? No widzisz? Super. Podziękuj ładnie wujkowi i cioci. No. Tutaj kotek jest. Tu Łukasz odebrał pizzę i idziemy. I my tutaj sobie zamówiliśmy pizzę. Idziemy teraz zanieść. Na spacerek przeszliśmy. Proszę, jakie głodomory. To Łukasz wszystko będzie jadł? Oliwka, Leonek, Patryczek. Skaczą. Idziemy.
No a tutaj mamy gości jeszcze. Jeszcze Sylwia i Darek.
I to będzie twoja chyba, tak?
No i oczywiście Angelika, Oliwka i Łukasz.
Dobra, to jest?
To już wcześniej, tu się Patryś nie może doczekać. A tutaj nam pizze wjechały z naszej lokalnej pizzerni, którą to pizzę robi Włoch z Włoch.
Biała.
I robi ją w piecu opalanym drzewem, także.
To już zobaczę, jest.
No, Patryś już nie może się doczekać. Zaraz będziesz jadł.
Wiemy. Jeszcze raz. I tu machamy teraz. Papa. Papa. I my się tu żegnamy. Papa Oliwka. Ciocia papa. I tu wujek papa. Odprowadziliśmy gości. Idziemy na chwilę tutaj jeszcze na plac zabaw. A potem ma do nas przyjść jeszcze ciocia Aga i ciocia Asia. Tak, Patryniu? Patryś w okularach, bo żabką jest, tak? Udajesz żabkę? No, tutaj się wspina, wychodzi, żeby tu zaraz zjechać na zjeżdżalni, tak? No, to wychodź. No, słuch. No to zjeżdżaj. Zjeżdżaj. Na dół. Start. A tu jest jeszcze taki hamak i Patryś się tu huśta z dziećmi. Przyleciał do dzieci, ale dzieci na razie poszły, więc jest sam. A tu takie piękne różowe coś jest. Nie wiem, co to za drzewo, ale pięknie to wygląda. A my już wracamy do domu, bo zaczyna kropić. Proszę bardzo. I teraz Patryś pokaże, jakie ma brudne ręce. O, chowa, chowa. A jaka buzia brudna. Pokaż się tu. Jaki jest cały brudny przez to huśtanie. Brudasek mały. Jeszcze takiego brudaska nie widziałam. Pokaż się, brudasku. <laughs> Pokaż się, pokaż okulary swoje. No, Patryś jeszcze tu biega i wracamy do domku.
I tu mamy kolejnych gości, proszę bardzo. Agnieszka i Asia, czy Izabela Agaczewska. A Asia to jest dalej Asia, tak.
Tu Patryś dostał książkę, ale czekamy na nową tą, bo już Aga napisała. Tylko nie chcę zdradzić zakończenia.
Tak, a tu Patryczek dostał książkę właśnie i tam też jest właśnie tutaj <clears throat> naszej Agnieszki i Izabeli.
O!
O, proszę bardzo.
Wyzwanie Filipa.
No, pięknie, pięknie. Poczytamy mu. No i takie sprawy jeszcze mamy.